Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć krew! Wykończ go!
Witamy ponownie z areny w Jarkendarze. Nadszedł dzień rozpoczęcia rywalizacji w grupie trzynastej. A oto wojownicy. Wysoki rangą paladyn specjalizujący się w magii runicznej, Albrecht. Zaś jego przeciwnikiem będzie człowiek z opaską na oku, kapitan piratów z Jarkendaru, Greg.
Walka.
Paladyn jest wojownikiem Innosa. Żyje, by mu służyć i walczy, by oddać mu cześć.
Jaja sobie robisz.
Wal z całej siły! No dalej! Wal z całej siły! Na co czekasz? Wykończ go! Wykończ go! Pokaż mu! Pokaż mu! Wal z całej siły! Tak to się powinno robić! I o to chodzi! No wal! No dalej! No wal! Wal! Wykończ go!
Tak, dobrze, tak!
Wal z całej siły!
Ty frajerze, nawet nie masz złota! Lepiej zaopiekuję się twoją bronią.
Jeszcze zobaczymy.
To będzie dla niego nauczka. Albrecht okazał się wojownikiem ze zbyt wysokiej półki dla Grega. Paladyn zdobywa swój pierwszy punkt i wychodzi na prowadzenie w grupie.
Tymczasem już jutro kolejna walka grupy trzynastej. Jeden ze zwycięzców fazy eliminacyjnej, słynny Lares, stanie do walki z nie lada przeciwnikiem, budzącym grozę Krukiem, dawnym magnatem z kolonii karnej. Kto wygra to wyjątkowe starcie? Walka Lares kontra Kruk już jutro tylko i wyłącznie na Gothic Wars.